Dziękujemy bardzo za te słowa wprowadzenia. Gdyby Pan pozwolił mi jeszcze żyć i działać, jednego bym pragnął, abym mógł skuteczniej i owocniej ukazywać w pośrodku współczesnego świata piękno i wielkość tajemnicy Kościoła, sakramentu, czyli znaku i narzędzia jedności wszystkich ludzi. I o taką właśnie refleksję nad umiłowaniem tajemnicy i piękna Kościoła w darze charyzmatu Światło-Życie prosimy teraz wieloletniego moderatora Ruchu Światło-Życie wszystkich szczebli, postulatora procesu beatyfikacyjnego ojca Franciszka, księdza biskupa pomocniczego naszej archidiecezji Adama Wodarczyka. Zapraszam serdecznie.
Szanowni Państwo, na wiadomość o śmierci czcigodnego sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego, inny wielki człowiek święty, dzisiaj już Jan Paweł drugi, zaledwie dzień po jego śmierci napisał w telegramie kondolencyjnym, że był gorliwym apostołem nawrócenia i wewnętrznej odnowy człowieka i wielkim duszpasterzem młodzieży, który swoje liczne talenty umysłu i serca, jak i szczególny charyzmat, jakim obdarzył go Bóg, oddał sprawie budowy Królestwa Bożego. Budował je modlitwą, apostolstwem, cierpieniem i budował z taką determinacją, że słusznie myślimy o nim jako o gwałtowniku tego królestwa. I Ojciec Święty zakończył swój telegram słowami: dziękujemy Bogu za wszelkie dobro, jakie stało się udziałem ludzi przez Niego. Myślę, że te słowa Ojca Świętego, dzisiaj świętego Jana Pawła drugiego, odzwierciedlają główne wątki i kierunki działalności czcigodnego sługi Bożego księdza Franciszka. Oświecony łaską Bożą w celi śmierci, uczynił Chrystusa Panem swojego życia i postanowił mu służyć gorliwie jako kapłan. I przez całe życie od tego momentu nawrócenia dzielił się z innymi doświadczeniem wiary w żywego Boga. Był gorliwym, radykalnym kapłanem.
Zatroskanym o nawrócenie, odnowę wewnętrzną ludzkich serc oraz odnowę Kościoła, szczególnie w myśl Soboru Watykańskiego drugiego, który był jakimś szczególnym natchnieniem jego teologicznej i pastoralnej wizji. Życie czcigodnego sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego, myślę, zawiera bogate przesłanie, przykład duchowości dla współczesnych chrześcijan i to wszystkich stanów. Myślimy tu i o kapłanach, i osobach zakonnych, ale także o ludziach świeckich, szczególnie też tych, którzy żyją w sakramencie małżeństwa. Patrząc na jego osobę, wydobywamy różne treści, zależy na jaki aspekt jego życia chcemy zwrócić uwagę. Jesteśmy dzisiaj w takim szczególnym momencie, kiedy odbywa się prezentacja monety przygotowanej przez Narodowy Bank Polski, która w jakiś szczególny sposób także w tym wymiarze społecznym, także przez polskie państwo jest kolejnym sposobem, w jaki zostaje docenione jego życie. I jeśli patrzymy przez pryzmat właśnie tego wymiaru społecznego, to chciałbym zwrócić uwagę na kilka takich szczegółów, które myślę sprawiają, że rozumiemy głęboko to, że Franciszek Blachnicki jest doceniony także poprzez taką właśnie edycję pamiątkowej monety. Jeśli chcielibyśmy jakoś scharakteryzować całość zachowań księdza Blachnickiego, począwszy od najmłodszych lat, to można powiedzieć, że to był człowiek rozmiłowany w drugim człowieku, że właściwie całe swoje życie koncentrował na służbie dla bliźnich. I ta cnota miłości bliźniego i pragnienie służby ludziom były w jego życiu obecne od wczesnej młodości. Rozwinęły się w nim dzięki ideałom, które zaszczepiło w nim wychowanie rodzinne w wielodzietnej rodzinie i skautingowy ruch harcerski. Ksiądz Blachnicki od najmłodszych lat chciał dokonywać wielkich rzeczy dla dobra ludzkości. Marzył o tym, aby swym życiem zjednoczyć ludzi we wspólnym działaniu dla dobra poszczególnych ludzi i całego społeczeństwa. Wiemy o tym z jego młodzieńczych zapisków, które prowadził bardzo skrupulatnie i w których w jakiś szczególny sposób te pragnienia zapisywał, zastanawiając się, w jaki sposób będzie je realizował.
Drugim rysem charakterystycznym też dla księdza Blachnickiego jest jego umiłowanie ojczyzny. Cnota miłości do ojczyzny, tak bardzo też wpisana w realizację czwartego przykazania Bożego, to w jakiś sposób znalazło wyraz w jego postawie patriotycznej. I to zarówno w czasie drugiej wojny światowej, gdzie brał udział zarówno w kampanii wrześniowej w polskich oddziałach, niemalże do samego końca tejże kampanii wrześniowej, później w działalności konspiracyjnej, za którą potem został najpierw osadzony w tworzącym się co dopiero obozie Auschwitz, a później skazany przez okupanta hitlerowskiego na karę śmierci przez ścięcie. To jest ten moment też jego nawrócenia, jego przemiany, gdzie odkrywamy, że czasem przez pozornie trudne, dramatyczne doświadczenia wkracza w ludzkie życie sam Bóg, bo przecież Franciszek w tamtych młodzieńczych latach jakby samodzielnie, jeszcze bez łaski Bożej, czy bez może takiego świadomego przylgnięcia do Chrystusa, próbował czynić ten świat lepszym. I patrząc na to umiłowanie Franciszka Blachnickiego, także w późniejszych latach, już po drugiej wojnie światowej, możemy powiedzieć, że był wielkim prorokiem odnowy życia społeczno-politycznego w duchu Ewangelii. Nie uważał, aby ci, którzy wyznali wiarę w Chrystusa, mieli być w jakiś sposób separowani od tego wymiaru społecznego, a wręcz przeciwnie, kiedy już się nawrócił, uświadamiał sobie, że jeśli to życie społeczne, także polityczne, nie będzie przeniknięte wiarą w Chrystusa, wartościami ewangelicznymi, to bardzo szybko będzie takie działanie polityczne mogło zmieniać się w system uciemiężenia ludzi. Poprzez życie, które prowadził, które było życiem szlachetnym, można by powiedzieć życiem w prawdzie i świadczeniem o prawdzie, którą jest Chrystus, chciał prowadzić nie tylko już polski naród, ale całe narody zniewolone przez system totalitarny komunizmu do doświadczenia życia w wolności dzieci Bożych. I to szczególnie ten najbardziej już dojrzały etap jego posługiwania w ostatnich latach, kiedy przebywał w Polsce przed wprowadzeniem stanu wojennego i w tych latach, kiedy w Carlsbergu tworzył chrześcijańską służbę wyzwolenia narodów.
Patrzymy też na Franciszka Blachnickiego jako niewątpliwie na wzór chrześcijańskiego wychowawcy dzieci i młodzieży. To bardzo pięknie łączy się z tą cnotą miłości bliźniego. Tak, on rzeczywiście był oddany ludziom młodym, z niej niejako tworzył podwaliny największego swojego życiowego dzieła, jakim stał się ruch oazowy Światło-Życie, i przez to zatroskanie o życie w wierze młodych chłopców, ministrantów w Tychach, później Rydułtowach i w wielu innych miejscach, ale także i dziewcząt, które tworzyły grupę modlitewną, religijną, katechetyczną u jego boku w Tychach. Rzeczywiście realizował tą swoją troskę o to, aby młodych ludzi prowadzić do radykalnego chrześcijańskiego życia. Pokazywał piękno tego życia, jego głębie, wysokie wymagania związane z chrześcijańskim życiem. I sam to po latach w takim pięknym świadectwie, które myślę wielu z nas jest znakomicie znane, które zostało nazwane świadectwem niepokornego, wypowiedzianym w siedemdziesiątym dziewiątym roku w czasie Tygodnia Eklezjologicznego w Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, że tam wówczas powiedział, że nie należy się bać stawiać wysokich wymagań życia chrześcijańskiego, zarówno ludziom młodym, ale także ludziom dorosłym. Był także, i to w jakiś sposób też wpisuje się w ten wymiar społeczny, pionierem nowej ewangelizacji, kiedy jeszcze wydawało się, że ta nasza polska ojczyzna jest bardzo głęboko, mimo całego działania ateistycznego proponowanego przez komunizm, albo raczej narzucanego, on już wtedy diagnozował, że Polska potrzebuje ewangelizacji. Otrzymywał oczywiście konkretne wskazania i przez adhortację świętego dziś już Pawła szóstego Evangelii Nuntiandi, ale także przez całe działanie związane właśnie z Soborem Watykańskim drugim, przez odnowę, która przez ten sobór się rozpoczęła. I jeśli wspominam ten wymiar jego zaangażowania w ewangelizację, która myślę dla, jak patrzę na uczestników dzisiejszego spotkania, dla może i dziewięćdziesięciu albo więcej procent z tu obecnych, stała się także pewnym ich doświadczeniem Boga, a także uczenia się tego od właśnie ojca Franciszka, jak tym świadectwem wiary dzielić się z innymi ludźmi, to szczególnie chciałbym zwrócić uwagę na tą umiejętność sięgania do nowoczesnych form ewangelizacji. On to potrafił zrobić już pięćdziesiąt lat temu, proponując rekolekcje ewangelizacyjne z Połączone z projekcją filmu Jezus według Ewangelii Świętego Łukasza. Ja sam zaliczam się do tego pokolenia młodych wówczas ludzi, którzy z jakimś wielkim zaskoczeniem, ale i pasją wpatrywaliśmy się w obraz Jezusa, który nam został pokazany w tym filmie na początku lat osiemdziesiątych i ze zdumieniem odkrywało, myślę, ja, jak i wielu moich przyjaciół w Tarnowskich Górach, gdzie się wychowałem, że to wszystko w kościele się dzieje, gdzie jest projekcja filmu, gdzie jest jakiś niecodzienny sposób prowadzenia nabożeństw, który był porywający, na tyle znakomity, że dało to siłę wielu z nas już na całe dalsze życie, skoro tu dzisiaj jesteśmy. Ale też Franciszek jest wart wyróżnienia i zasługuje właśnie na to upamiętnienie w tej monecie Narodowego Banku Polskiego, ponieważ dał się zapamiętać i właściwie to jest dzisiaj może szczególnie dynamiczny kierunek, który opracował, dał się poznać jako duszpasterz odnowy życia rodzinnego. Uświadamiał sobie, pracując z młodymi ludźmi, że żeby oni doświadczali pewnej trwałości, jeśli chodzi o wartości związane z wiarą, to potrzebują przemienienia rodziny, domowego kościoła. I tak się rzeczywiście stało, że zaczął tworzyć, organizować rekolekcje dla rodzin chrześcijańskich, które dzisiaj tak wiele naszych rodzin, ale także i w wielu innych krajach przebijają, uczą tego, że rodzina ma być katechumenatem chrześcijańskim, gdzie rodzice najpierw sami w wierze przemienieni tą wiarę przekazują swoim dzieciom. Tak jak przekazali im drogocenny dar życia, później przekazują im ten drogocenny dar, jakim jest wiara, która jest w ich sercach. I w końcu Franciszek Blachnicki jest też apostołem wewnętrznej odnowy człowieka i narodów, jak to w jakiś sposób sformułował święty Jan Paweł drugi. To rzeczywiście była jego może szczególnie ważna misja, troska o odnowę moralną ludzi, troska o nawrócenie całych narodów, którą Franciszek sformułował w takim stwierdzeniu, że potrzeba nam wszystkim Ewangelii wyzwolenia, czyli głoszenia Ewangelii z mocą, aby odkrywać, że to oddanie życia Chrystusowi nie ma nas prowadzić do jakiegoś życia ukrytego, gdzie będziemy uciekali przed światem, no chyba że komuś Pan Bóg da łaskę powołania do bycia Eremitom w klasztorze Kamedułów, a i tacy oazowicze byli, którzy w takich miejscach się znajdowali. Ale właśnie Franciszek mówił, że wiara w Chrystusa musi nas prowadzić do tego, abyśmy z odwagą dokonywali przemiany tego świata w duchu właśnie wiary, w świetle Ewangelii, aby promieniowała z nas wszystkich nowa kultura, o której tyle mówił, którą propagował też w szczególny sposób poprzez styl życia opartego na czystości, na abstynencji, ale także na pewnej kulturze zachowań, której tak bardzo starał się nas na rekolekcjach oazowych uczyć, choćby poprzez pogodne wieczory, które zawsze miały mieć jakąś głębszą treść, przesłanie. Ale Franciszek w szczególny sposób był zawsze wrażliwy na problemy ludzkich zniewoleń. Dlatego rzeczywiście został zapamiętany jako jeden z wielkich apostołów trzeźwości, wyzwolenia wewnętrznego człowieka, poprzez też dwa wielkie dzieła swojego życia, to, które zapoczątkowane zostało tutaj w pięćdziesiątym siódmym roku, najpierw jako krucjata trzeźwości, a później wstrzemięźliwości, za którą przyszło mu także spędzić kilka miesięcy w tym samym więzieniu, w którym w czasie wojny oczekiwał na wykonanie wyroku śmierci, i później w tym drugiej krucjacie, której powstanie inspirował także rozpoczynający się co dopiero pontyfikat świętego Jana Pawła drugiego, kiedy to w Nowym Targu, w Podhalu, wobec Ojca Świętego była proklamowana, uroczyście ogłoszona kolejna krucjata, krucjata wyzwolenia człowieka, która mimo upływu już czterdziestu sześciu lat ciągle trwa, ciągle przemienia ludzi, jest wspaniałym dziełem wyzwolenia nie tylko z nałogu alkoholu, ale także myślę dzisiaj z tych współczesnych zniewoleń, które tak bardzo wyniszczają współczesnych ludzi. I w końcu jest też Franciszek Blachnicki twórcą tych dzieł społecznych, chrześcijańskiej służby społecznej, którą zakładał w czasach Solidarności tuż przed wprowadzeniem stanu wojennego w Lublinie, a później tego wielkiego dzieła ostatnich lat życia, jakim stała się chrześcijańska służba wyzwolenia narodów, której celem było niesienie pomocy religijno-moralnej i duchowej Polsce oraz innym narodom zniewolonym przez sowiecki komunizm. I tu z tym etapem jego życia wiąże się też to proroctwo większe. Tak, niewątpliwie Franciszek był prorokiem i tych proroctw wypowiedział wiele w swoim życiu, ale proroctwo, które wypowiedział w lutym osiemdziesiątego drugiego roku w Monachium, że oto Komunizm upadnie nie tylko w Polsce, ale w całym bloku sowieckim do końca lat osiemdziesiątych, było czymś, co między innymi stało się, tak należy przypuszczać, przyczyną tego, że rozpoczęto różne działania procesowe wobec osoby księdza Blachnickiego w czasie stanu wojennego w Polsce, ale także, że niedługo potem agenci służb wywiadu zostali umieszczeni także, jak się potem okazało, w najbliższym otoczeniu sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego. Tak, to było większe proroctwo i szkoda, że nie do końca za tym głosem Franciszka, w tym duchu przemian, które się w osiemdziesiątym dziewiątym roku dokonały, konsekwentnie podążaliśmy. On wyraźnie mówił o potrzebie pojednania narodów. Przecież organizował w Carlsbergu spotkania pojednania narodu polskiego, ukraińskiego, innych narodów bloku sowieckiego, mówiąc, że tak jak komunizm w diabelski sposób dzielił właśnie narody słowiańskie, ale może i szerzej także, bo przecież organizował spotkania pojednania polsko-niemieckie właśnie w tamtym czasie, że Ewangelia jest tą przestrzenią i o tym szczególnie dzisiaj musimy pamiętać, która musi prowadzić do jedności, do pojednania, do pokoju pomiędzy ludźmi. I mówi też Franciszek bardzo wyraźnie tym duchem prorockim prowadzony w tamtych latach, że ta niszcząca siła komunizmu musi spotkać się z odtrutką, z tym, co będzie w stanie ludzi nazywanych między innymi przez księdza Tischnera Homo Sovieticus przemienić w nowych ludzi i tym, tą odtrutką, tym antidotum jest prawda o Chrystusie, Ewangelia. I myślę, że to, że akurat w tym czasie, w tym momencie jest ta emisja monety Narodowego Banku Polskiego, być może będzie szansa, aby w tym jakimś niezwykle trudnym czasie społecznym, także i politycznym, różnych niepokojów, napięć, lęku o to, jak będzie się toczyła sytuacja społeczno-polityczna w całej Europie czy świecie w najbliższych miesiącach czy latach, to może ta jego nauka jest dla nas szczególnie ważna, istotna. I kończąc ten właśnie wątek, chciałbym na zakończenie dosłownie tylko przytoczyć pewne Punkty z takiego programu, który ksiądz Blachnicki zatytułował wprost Program Wyzwolenia wypływający z wiary. Program, który uratuje Polskę, napisany przez niego w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, czyli od tego momentu mijają czterdzieści trzy lata, a wydaje się, że to jest program na dziś. Mówi ksiądz Blachnicki w punkcie pierwszym, że musi nas cechować odwaga prawdy. Nie wolno milczeć z lęku przed nazwaniem poczynu rzeczy, w których uczestniczymy, które widzimy, że nie chodzi o to, aby ludzie Ewangelii kierowali się taktyką czy dyplomacją w imię roztropności, ale aby byli wierni słowom Chrystusa. Poznacie prawda, prawda was wyzwoli. Ale mówi Franciszek w drugim punkcie, że jeżeli żyjemy w prawdzie Chrystusa, to jest to wezwanie do pokuty. Do pokuty, która jest jakąś formą zadośćuczynienia, też wynagrodzenia za wszystkie grzechy, niewierności, za zniewolenie człowieka, to wszystko, co go upadla. I mówił Franciszek, jeżeli podejmiemy szczery wysiłek w tym kierunku, możemy liczyć na jeszcze sporo lat przed beatyfikacją i kanonizacją Faustyny, to pisał, możemy liczyć na miłosierdzie Boże i wzywać Jego pomocy. A później trzeba modlić się o zwycięstwo Boga. To trzeci punkt tego programu. Trzeba wierzyć, że Bóg jest Bogiem i że On może nawet w sytuacjach trudnych, dramatycznych, po ludzku nierozwiązywalnych objawić swoją moc. Musimy podjąć głęboką modlitwę o zwycięstwo prawdy i sprawiedliwości, o zwycięstwo Boga. Daleko czwarty punkt Franciszek mówi, że trzeba podjąć modlitwę o nawrócenie grzeszników, że to jest coś, co jest zawsze aktualne i że ta modlitwa o nawrócenie grzeszników to też spełnienie życzenia niepokalanego serca Maryi z takim naciskiem objawionego w Fatimie, która też była wielką inspiracją dla służby księdza Blachnickiego. I w końcu Franciszek mówi w punkcie piątym, że zawsze trzeba podejmować walkę, ale walkę bez nienawiści i z gotowością przebaczenia. Pisał to w szczególnym momencie, bo to było zaledwie siedem miesięcy po bestialskim zamordowaniu błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, a niecałe dwa lata przed jego brutalnym zamordowaniem przez służby komunistyczne.
I w końcu mówi Franciszek Blachnicki także o potrzebie świadczenia w prawdzie, że to jest droga ku wyzwoleniu. To świadectwo dawane w każdej sytuacji naszego życia, które dajemy szczególnie wobec ludzi, którzy w różnych momentach dali się zniewolić poprzez kłamstwo, grzech. Dalej Franciszek Blachnicki mówi, że ważnym elementem tej zmiany, która ma się dokonać, jest sumienie i wolność. Że musimy być w sumieniu posłuszni Chrystusowi, że to będzie nas czynić wolnymi, nawet kiedy znajdziemy się w więzieniu. A wiedział, co mówi, wszak sam za swoją służbę przesiedział sporo miesięcy, a nawet lat w więzieniu. I w końcu wskazuje drogę, przez którą to się ma realizować. To jest ukazywanie zwycięskiego znaku krzyża. Krzyża, który jest znakiem miłości, przebaczenia, odkupienia, którego Chrystus dokonał, ale który także ma być tym źródłem wyzwolenia nas od lęku. I w końcu Franciszek mówi w dziewiątym punkcie, że ta walka o przemianę świata, przemianę ludzi musi być dokonywana solidarnie z innymi ludźmi, że trzeba budować coraz większe przestrzenie pojednania i jedności, aby ten świat mógł stać się lepszy. I że to wszystko, i to już dziesiąty punkt tego programu, ma się dokonywać w zjednoczeniu z Niepokalaną Jasnogórską Panią, że to właśnie ona jest tą, przez którą dokona się nasze zwycięstwo, bo ona jest jasnogórską jutrzenką wolności, źródłem światła i życia. Jest więc ksiądz Franciszek Blachnicki postacią, która niewątpliwie, choć on sam zapewne by o to nie zabiegał, jest niewątpliwie osobą, która zasługuje na takie wyróżnienie jak edycja pamiątkowej monety przez Narodowy Bank Polski. A powiedziałbym nawet, że pokazując tak niezwykłą postać, ta właśnie ważna instytucja naszego kraju dodaje także rangi i znaczenia swoim działaniom, pokazując, że ma jakieś mądre rozeznanie, kogo trzeba w Polsce pokazywać jako osobę wartościową i godną naśladowania, i za to pracownikom Narodowego Banku Polskiego bardzo dziękuję jako postulator procesu beatyfikacyjnego, a wam wszystkim dziękuję za przybycie i cierpliwe wysłuchanie mojego wystąpienia. Dziękuję bardzo.